Dzisiaj milczysz. Po ulicach tylko wraz z liśćmi na wietrze tańczy nieme walcz, stolico. Ty, która na swą pierś przyjęłaś uderzenie czerwonego miecza. Ty, która nosiłaś brzemię złamanego krzyża. Ty się nie złamiesz. Jesteś naszym krzykiem i będziesz, nawet gdy nasze stopy nie będą już chodzić po twoim bruku. Pamięć twoja silniejsza od nas samych, gdy zostawimy swoją cegiełkę i odejdziemy w zaświaty.